Cześć kochani! Sobota, który? dwudziesty, który? dwudziesty, matko, dwudziesty, który? dwudziesty, dwudziesty piąty mojego taty imieniny. No to teraz będzie wtopa. Czy ja mam coś słodkiego, żeby mu dać? Chyba tak. Ja nie mogę. Zapomniałam, kompletnie o tym zapomniałam. Ale wstyd, nie? No dobra. Jeszcze tutaj się ubrudziłam tym sosem, co widzieliście. Ale nie mam czasu, żeby się przebrać, bo muszę robić um, obiad. I dzisiaj będzie ramen po mojemu. Z krewetkami, z jajem takim, jak powinno być do ramenu, powiedzmy oczywiście. Um, dla domowników będzie, będą żeberka, będą y, ziemniaczki i młoda kapusta. A to ona, kapustka. Trzeba zaraz ją posiekać. I co jeszcze? I aha! Jeszcze chcę zrobić na deser mm, z ciasta filo, pilo, filo, nie wiem jak to się mówi. Um, to jest takie ciasto greckie, ono wygląda jak um, takie e, płaty od pergaminu. Później Wam pokażę. I takie chcę zrobić babeczki, to w to wszystko włożę taki, jakby to powiedzieć, taki mus, coś a la budyniowa taka masa, ale to nie jest budyniowa. Pokażę Wam wszystko i posypię borówkami. I jeszcze, co dzisiaj jeszcze będę robiła, i mam ogórka i koperek, który ten w ogóle koperek to mm, trochę mi się zasuszył, ale okej. Będzie sałatka też na szybko, żeby nic nie wyrzucić, żeby nic się nie zmarnowało, z makaronem ryżowym. I jeszcze muszę iść do góry, muszę podłogi ogarnąć. I poczekajcie, łyk kawy. I co? No. I to by było chyba... A! Mam też, chodź tu do mnie, bułka hot dog. Nawet, no, syrop glukozowy. Chciałam powiedzieć, że w miarę spoko skład. Raz na jakiś czas Nie zaszkodzi. A to dlatego, że po prostu mam wegańskie z Lidla kiełbaski i chcę zobaczyć, jak one będą w tym smakowały. Dodatki nie wiem, może zrobię tak jak mi poleciła Daria. Nie kupić, tylko po prostu zrobię, bo mi się nigdy nie chciało, tak zawsze kupowałam cebulkę prażoną. I ogórek mam tam jakiś konserwowy, cebula wiadomo, ale co? Mm, cebula. Chodziło mi o por, bo patrzę na por, bo tutaj jest por narysowany, o por mi chodziło, o por, nie o cebulę. I co? Aha, mam jeszcze taką tą małą mini sałatę rzymską, została mi jedna, czyli też tutaj w to włożę, wykorzystam i będzie. Także dzisiaj będzie vlog. Mam nadzieję, że będzie Wam on się podobał i od razu, bo później zapomnę. Miałam to zrobić przy ostatnim vlogu i oczywiście zapomniałam. Chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za prawie pięćdziesiąt subskrypcji. Juhu! Cieszę się jak szalona, nie? Ale bardzo, bardzo Wam dziękuję, że oglądacie, że chcecie i w ogóle, i w ogóle, że Wam się podoba, że dostaję no, w wiadomościach prywatnych odzew, że jest fajnie, że dobrze się Ciebie słucha, chociaż dostałam wczoraj wieczorem wiadomość, znaczy wiadomość, komentarz od pewnej pani pod tym filmem, gdzie jest macierzyństwo i w ogóle, nie, nie macierzyństwo, gdzie jest cesarka. Co mówię o cesarce, że po pierwsze, z jakiej pani wiochy pochodzi? W ogóle wiocha, nie wiem kto tak mówi, chyba naprawdę okej. Ale wiocha? No dobra. I później to pani sama za sobą pisała, bo napisała kolejny komentarz. Nie wiem, czy po prostu ona chciała um, napisać to wszystko w jednym komentarzu, tylko nie wiem, zapomniała albo pomyślała, że sobie jeszcze o, coś tak napiszę, że um, nie pamiętam, jak ona to napisała. Przeczytacie sobie, bo ja tego nie usunęłam, a co? Tak mi się chciało śmiać, że mówię jak z horroru. No, <laughs> normalnie śmiać mi się chce, jak tylko o tym pomyślę. Coś takiego, nie pamiętam nawet. Ale to jest pierwszy taki komentarz, to jest pierwsza taka osoba, która tak mi y, powiedziała. I powiem Wam, że no luz, takie osoby też muszą być. Ale tak mi się chce śmiać, bo ta pani napisała jeden komentarz i podkreślam, pani napisała jeden komentarz i po minucie nagle skoczył drugi pod tym samym filmem. Ale weszłam na te pani konto, zero subskrypcji, zero żadnych polubień, jeżeli chodzi o filmiki, nic. Ta pani też nie, ani mi oczywiście nie polubiła, ani nie dała łapkę w dół, tylko po prostu sobie napisała. A masz, kobieto, żyj se, jak ci tak jest lepiej. Podejrzewam, że po prostu wchodzi na kanały i komentuje, yy, nawet chyba nie patrząc co i jak. Kto mówi wiocha? No, z jakiej pani wiochy pochodzi? No, Pani? Dobra. Nieważne, także troszeczkę, żeby było humoru, bo na przykład mi to bardzo <laughs> rozbawiło. Pewnie ta osoba myślała, że zacznę jakąś, nie wiem, rozmowę, ale nie, do takiego poziomu się nie będę zniżać. Nie będę z nikim dyskutowała, bo zawsze są dwie racje. Także każda ma swoją, nie? Dobra, już nie przedłużam, idę robić, bo się dzisiaj nie wyrobię, a jeszcze czeka nas trening, trening. E, dobra, robię ramen, bo on musi się aż minimum trzy godziny um, gotować. Tak, tu mam same, um, jak to się nazywają, pancerze. Tu mam już um, no, obrane. To zostawiam na sam koniec, bo to normalnie tylko ile, no trzy minuty już będzie zrobione. Chodzi o to, że łącznie tych krewetek mam jakieś sto osiemdziesiąt gram, tu mam same pancerze. Teraz wrzucam umytego i przeciętego na... Tak, a ty jesz kaszkę. Przeciętego na pół pora, jego jest sto trzydzieści gram. Wszystko dla Was specjalnie ważyłam. Um, kapusta pekińska sto osiemdziesiąt gram. Zaraz przekroję, albo jak mi się uda, to jedną ręką. Pomidora na pół. A, chodź tu, jest. Umyty jeden pomidor, żeby dał troszeczkę takiej kwasowości. Dalej, nie zważyłam, ale wkładam cztery grzyby shiitake. I dwa, trzy, cztery. I troszeczkę naszych zwykłych suszonych grzybów. Nie wiem, jakie mam. To jest po prostu <laughs> mieszanka. Około jakieś, nie wiem, piętnaście gram, dwadzieścia, wiecie, to jest tylko dla mnie i dla mojego męża na dzisiejszy dzień. Może jak starczy na jutro, to też sobie y, zjem. Ok, i teraz tak, broń Boże, tej, yy, tej wody nie wylewajcie, no bo wiadomo, to jest woda po tych grzybach, ja ją wleję do moich żeberek. Teraz tu mam jakieś sześćdziesiąt gram sosu sojowego. I coś jeszcze? Nie. Woda. Zalewamy to wodą i yy, niech się nam gotuje przez jakieś, no mówiłam, trzy godziny.
Tak to wygląda po jakichś, nie wiem, piętnastu minutach, może nawet i nie. To troszeczkę mi się przypiekło, ponieważ mm, ta część była z tyłu i coś mam z tym piekarnikiem, może to tak wygląda. A tutaj wersja ładniejsza, instagramowa troszeczkę. Zobaczymy, czy będą pyszne. Przepis jest z Lidla, podlinkuję Wam go oczywiście. Odcedziłam zupę i słuchajcie, dodałam do niej... Czekajcie jeszcze raz. Odcedziłam zupę i dodałam do niej jeszcze pastę miso. Także będzie ramen z miso. Wyłowiłam grzybki i jeszcze chwilkę czekamy, aż to nam się pięknie zagotuje, ponieważ wrzucam krewetki, krewetki. No chodźcie do mnie, chodźcie tu do mnie, piękne. Jeszcze jedna. No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Trzymaj tempo. Pamiętaj, to kolano jest tuż nad stopą. Biodra przenoś do dołu, nie do przodu.
Nie.
Świetnie. Uwaga, zostajemy w dole. Unosimy nogę, która jest z tyłu. Pokazuję bokiem. Dół, góra. Chcę, żebyś uniosła nogę niewysoko, spięła mocno pośladek, poczuła udo, napięła mocno brzuch. Odciążaj plecy, spinaj brzuch. Jeszcze.
Nie chała.
Świetnie. Czujesz już?
No.
Już powoli co się dzieje. Ostatnie. Odwracamy się. Przekładamy nogę przez nogę. Schodzimy nisko. Ta noga, która jest z tyłu, jest wysunięta po lekkim skosie. Twoje biodra są mocno skręcone do przodu. Kolana tuż nad stopą. Góra, dół, góra, dół. Ramiona pomagają. Przyspieszamy troszkę. Dobrze. Trzymaj tempo.
Ostatnie. Zmieniamy nogę. Uwaga.
Skalpel, wyzwanie jest dla mnie takim wyzwaniem, nie mogę tego treningu zrobić do końca. Zrobiłam jakieś trzydzieści pięć minut, tam jest chyba czterdzieści pięć. I już nie mogę, ręce mi się całe trzęsą, wszystko po prostu masakra. Ale zrobiłam trzydzieści pięć minut i to jest dla mnie takie mega wyzwanie, że ja wczoraj zrobiłam skalpel cały, a dzisiaj to jest po prostu... Dobrze. Idę zmyć to, co mam na oczach, bo to chyba już jest nic. I... I co? I idę się trochę umyć. Trochę. Cała. <laughs> Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć co do mm, tej zupy. Zupa sama w sobie była pyszna, była bardzo smaczna, ale jaja mi nie wyszły. Przesoliłam.
Ja ja nie.
Tak, jaja mamie nie wyszły.
Nie.
Zobaczycie na zdjęciu, że to jajko będzie, ale nie zjadłam tego jajka, ponieważ dałam za dużo sosu sojowego, a za mało wody. Cukier praktycznie go w ogóle nie było czuć, bo to tak dałam, że chyba sto mililitrów tego sosu i sto pięćdziesiąt tylko wody, a powinnam tak, na, tak mi się wydaje, że najbezpieczniej by było pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt wody. No ale zupa, zupa sama w sobie, nie krzyczymy Jagoda. Zupa sama w sobie była bardzo dobra, z tym właśnie w ogóle z tym miso i to i tamto, ale te jajca to nie. Tak. I e, przyszła do mnie jeszcze jedna paczka, może tak troszeczkę później, jak ona pójdzie spać, pokażę Wam. To są tylko dwa kosmetyki do pielęgnacji, ale słyszałam e, bardzo dobre
Tiki mamy ina eli a kiki.
opinie na ich temat. Także, e, także co? Pokażę Wam, co, co kupiłam.
Tak.
Tak. I wpadłam jeszcze na jeden pomysł, że... Możesz nie krzyczeć? Jagoda! Kolor jest piękny, fioletowy, tylko musisz dokładnie malować, tak?
Hmm.
Dziękuję. I wpadłam na pomysł, że to się nazywa złośliwość matki. To jest właśnie mój charakter w tym momencie. Yy, I wpadłam na pomysł, trzeci raz to mówię, Że może bym zrobiła e, vlog maj, czyli po prostu codziennie bym nagrywała taki vlog. To na pewno nie było, znaczy nie byłyby, tak mi się wydaje, filmy dwudziestominutowe, ale dziesięcio, piętnasto, po prostu tak troszeczkę co się u nas dzieje. Tak sobie pomyślałam, bo tylko trzy, trzy osoby, trzy osoby i będzie pięćdziesiąt subskrypcji, tak dlatego pomyślałam sobie, że może ach, na taką pełną liczbę to, yy, to może zrobię takiego vlog, yy, vlog maja, że trochę przepisy, troszeczkę co się u nas dzieje ciekawego, ciekawego, czyli nic, ale wiecie, ostatnio właśnie szpinak zrywałam już u nas z ogródka, zamroziłam, w sensie zblanszowałam i zamroziłam go, także będzie na jakiś obiad, później dla domowników, a ten paznokieć, przepraszam bardzo, a kciuk? Później dla domowników będę robiła ym, stroganow, po mojemu oczywiście, jak zawsze inaczej, bo on chyba z tego co ja kojarzę powinien być z wieprzowiny, a że yy, z wołowiny, a że ja nie mam, no to będzie wieprzowina z pieczarkami, ale nie będę go zaklepała, zaklepywała mąką, tylko serkiem mascarpone, że będzie bardziej taki kremowy. Proszę bardzo, druga ręka. Tak. I tak sobie właśnie pomyślałam, że może bym zrobiła takiego vlog, vlog maja. To by było na tyle. Ćwiczę codziennie. To jest mój szósty dzień. Jutro będzie przerwa. I od poniedziałku znowu. Na całe szczęście jest tak, że po prostu Jagódka w miarę możliwości jest spokojna podczas tych ćwiczeń, prawda, Jagoda?
No.
Tak. Tak. Nie kiwaj głową, tylko powiedz tak. Ale jest małe przekupstwo, ponieważ jak Jagódka jest grzeczna podczas mamy ćwiczeń, to mama później włącza dziesięć minut bajki, prawda? Tak. No. Tak. Sama poprawiam, a mówię no. <clears throat> A, ale nie zawsze, no często <laughs> jest tak, ale no coś za coś, także wiecie. Ym, to tak się mówi, ale my tutaj w tym pokoju, ona ma zabawki, tylko że one są po prostu nudne i wymyśla i skacze po łóżku i w ogóle, i w ogóle. A ja lubię tutaj ćwiczyć, bo mam ciszę, spokój, a moje dziecko w ogóle mi nie przeszkadza. Chodzi po mnie, chodzi nade mną, w sensie, że pode mną, nade mną, ej, pode mną chodzi, także W ogóle, w ogóle mi nie przeszkadza. Tylko że, no, wiecie, najkrótsze chyba tam ćwiczenia to są półgodzinne, czy jakoś tak. A najdłużej, no to to jest prawie godzina, nie? No to wiecie, no to co ona ma robić? Ale dajemy radę, prawda? Dzisiaj był tatuś, także trochę z tatusiem się pobawiła. Nie wyrzucamy, pani. No. Dzisiaj był tatuś, trochę z tatusiem. Tatuś jeszcze załatwił, załatwił, kupił te piękne lakiery. Jak mam... A ta druga ręka to co? Tylko na jednej będę miała? Jeszcze druga. Proszę tu mi jeszcze poprzyklejać ładnie.
Lucy.
Później mm.
No, skakać.
Skakać?
No.
Aha, no widzicie, idziemy skakać. Tylko dopowiem, że tatuś kupił właśnie lakiery, które później się zrywają. I jest zabawa chociaż na dziesięć minut, nie?
Na.
No! Tak.
Nie.
A kochasz mamę?
Na.
Tak. No, całe szczęście.
Skakać. Hannes.
Koniec. A!
Ja mam.
No. O, naciśnij. Jestem jeszcze na momencik. Wybaczcie, że w takich warunkach, że na tle drzwi i w ogóle, że to tak śmiesznie wygląda, ale uwierzcie mi, jak mieszka sześcioro osób pod jednym dachem, pomimo nawet, że to jest piętrówka, to ciężko jest mi coś nagrać spokojnie, żeby nikt mnie nagle po coś nie zawołał. Młoda śpi, była osiemnasta siedemnaście przed chwilą, czyli podejrzewam, że będzie coś koło dwadzieścia, bo nie tutaj to wszystko ustawiłam, nieważne. Chcę Wam powiedzieć o tych dwóch produktach, które kupiłam. Po pierwsze, zamówiłam je na Allegro, ponieważ normalnie na stronie producenta one około wychodzą dwadzieścia złotych drożej na jednym produkcie. Także moim zdaniem dużo. A że mamy teraz smart przesyłkę na Allegro do InPostu bezpośrednio, jeszcze możemy to zrobić bezdotykowo, ponieważ ściągnęłam sobie aplikację na komórkę InPost, także stoję tylko przed tą ścianą z tymi okienkami, wpisuję kod, numer telefonu, wiecie, jak to tam przebiega i od razu patrzę tylko, szukam, szukam, które te drzwiczki mi się otwierają, bach, otwierają mi się drzwiczki, wyciągamy, idziemy do auta i tyle. Tak to wygląda. A przesyłka jest darmowa. Także to są dwa kosmetyki z firmy y, Sunew Med Plus. Tak będzie u mnie Sunew Med Plus. Y, jest to żel y, rozpuszczający naskórek oraz aktywator pod krem y, do twarzy i oczu.
I zamówiłam to na Allegro, ponieważ, jak już mówiłam, przesyłka jest darmowa. W ogóle to było tak zapakowane, tak śmiesznie, tak słodko. Czekajcie, zrobimy tak, żeby było ładnie. Mm. O! Ha! Pani się postarała. Super, naprawdę super. Wybaczcie, ale jeszcze mam pozostałości po lakierze mojej córki. Yy, miłe zaskoczenie, bo pani dała próbkę Clarena. Luksusowy krem przeznaczony do pielęgnacji cery dojrzałej, czyli może dam mojej mamie. Za te dwa produkty zapłaciłam sto czterdzieści trzy złote bez dwóch groszy. Teraz tak, serum kosztowało mnie siedemdziesiąt złotych bez grosza i żel siedemdziesiąt trzy złote również bez grosza. Gdzie normalnie na stronie e, Sunew Med mamy ten żel, on kosztuje osiemdziesiąt złotych, ale jest przesyłka i tam chyba przesyłka była jedna za dychę, a druga chyba za piętnaście złotych. No to, to, to się nie opłaca, no bo czyli ja, czyli ja praktycznie muszę zapłacić, powiedzmy, że dychę jeszcze za przesyłkę, tak? Czyli z osiemdziesięciu robi się dziewięćdziesiąt. A tu mam siedemdziesiąt złotych, nie płacę za przesyłkę, a nawet powiem Wam, że byłam w ogóle w szoku, jak mi mąż to dzisiaj przywiózł, bo ja te produkty zamawiałam w czwartek. Czwartek, piątek to sobota, no to super, nie? Także. Słyszałam różne ochy i achy na temat tego aktywatora. O co w nim chodzi? Powiem Wam w ogóle, co to jest. Zaraz, gdzie tutaj jest tu. Wielozadaniowy kosmetyk łączy w sobie funkcję aktywnej maski odmładzającej i przeciwzmarszczkowego serum. Już zaledwie po kilku tygodniach stosowania aktywatora zauważysz, że będziesz mogła zrezygnować z nakładania make-upu. I o to mi najbardziej chodzi latem, bo wiemy doskonale, że latem make-up spływa. Chyba że nawalimy sobie tego tynku tyle, że wiecie, mamy odpowiednią no, strukturę zbudowaną, ale mi się też wydaje, że to nie o to chodzi. I jestem po prostu ciekawa, czy ten produkt faktycznie ujednolici ten, no, ujednolici twarz, czy zmatuje ją odpowiednio, czy nic się nie będzie działo, typu, że coś mnie zapcha, wysypie i w ogóle, i w ogóle. Ale jeszcze jest lepszy hit, bo ten produkt mogą podobno stosować mężczyźni, w sensie, że na przykład jak um, jak pan no bardzo się świeci, tak? No a niektórzy, właściwie to większość, no nie lubią się malować, prawda? Nie używają żadnych podkładów ani nic, ale mówią, o matko, jak ja się świecę i w ogóle, i w ogóle. Także to będzie super produkt dla panów. I co mamy tutaj dalej? Że znikają zmarszczki, potęguje elastyczność i jędrność skóry, gładkość, skuteczność, czekaj dalej, bogactwo składników, aha, że zwiększy efektywność działania w ogóle kremu, no aktywator pod krem, no to wiecie, o co chodzi. Ale ja y, będę go stosowała po prostu mm, zamiast kremu na dzień, tylko to. Może sobie jakieś serum jeszcze, albo nie, zobaczę. Po prostu będę tylko stosowała to. O! I zobaczymy, czy to w ogóle będzie wydajne. Zacznijmy od tego, jak to wygląda. <gasps> Mam jeszcze ulotkę jakąś w środku. Ale śmieszne! Ha, ha! Sposób użycia. Aktywator Sunew Med, Sanew, Sunew, nie wiem. Dzięki swojej niezwykłej, lekkiej konsystencji może być stosowany pod każdy... A! Właśnie! Bo to się też dobrze sprawdza jako baza pod podkład. Tak. Może być stosowany pod każdy produkt nawilżający. Stosować codziennie, rano i wieczorem. Kilka kropli, kropli na twarz i na okolice oczu pod ulubiony krem. Tak. I to w ogóle też um, wydłuża y, działanie podkładu. No, przedłuża jego trwałość. Tu mamy jakąś piękną ulotkę, ale nic po mojemu. Co to jest? Co to jest? Oczyścić skórę twarzy, otworzyć opakowanie, rozłożyć maskę i usunąć białą folią. A to chyba jakąś folią. Tu, tu, to jest tu. To była maseczka. Ok, to to jest to samo. Tu po prostu są opisane składniki, jakie są e, zastosowane. Mamy butę, butyleneglikol, ekstrakt z wąkrotki azjatyckiej, ekstrakt z korzenia rdestu japońskiego, tarczyca bajkalska, ekstrakt z liści zielonej herbaty, z korzenia lukrecji gładkiej, z kwiatów rumianku lekarskiego, z wyciągu z liści rozmarynu, z piwoni, arginina, animo, a to jest naturalny aminokwas. Dobra, jedziemy dalej.
Tu mamy co? Tu mamy, tu mamy co? Wspaniały żel rozpuszczający naskórek zawiera aktywne i mineralne składniki, które powodują silne złuszczenie naskórka, zanieczyszczeń oraz martwych komórek. Żel jest doskonałą alternatywą dla mikrodermabrazji, może być jednak używany do cer naczynkowych i bardzo wrażliwych. Ja ostatnio mam skórę bardzo, bardzo wrażliwą. Nie wiem, co się stało. Podejrzewam, że przez to słońce, ale nałożyłam sobie ten peeling z Tołpy. Wiecie na pewno, o jaki mi chodzi. Ten, co Wam pokazywałam, taką tą, no, tą saszetkę. I on mnie tak mega szczypał, jeszcze bardziej niż ten kwas yy, wampirzy, peeling wampirzy. No masakra, myślałam, że zwariuję. Tu mnie tak piekło strasznie, nie wiem, co się stało, ale nie miałam tak nigdy. Aż tak. Dalej, w ogóle to jest witamina C i ja jestem bardzo właśnie ciekawa, jak ona będzie reagowała na moją yy, skórę. I o, do użytku raz na dwa tygodnie. Widzicie? Raz na dwa tygodnie. Uwaga! Może zdarzyć się sytuacja, że przy pierwszych dwóch, trzech użyciach żelu naskórek przyklei się do włosów. W meszku. Na żuchwie należy użyć tłustego kremu lub oliwki, aby oczyścić skórę. Przy kolejnych użyciach naskórek powinien spłukiwać się już samą wodą. O! Do użytku raz na dwa tygodnie. Na dwa tygodnie? Jak to wygląda? Mamy też jakąś pewnie to samo, co tam napisane. Nie będę tego czytać. Ulotka! Tak to wygląda. Jestem ciekawa, jak on będzie w ogóle wydajny, nie? Żel za siedem dych. Dobra, pachnie nijak. A to? A to jest takie, ale śmieszne. Ha! Delikatny. Matko, naprawdę delikatny zapach. No. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. I jeszcze raz dziękuję za subskrypcję. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa.